Cześć kochani, witajcie w kolejnym szyciowym odcinku. Dzisiaj chciałabym uszyć sobie taką narzutkę z dzianiny pętelkowej. No i mam tutaj właśnie taką dzianinę, ale tak sobie patrzę na nią i tak się jej przyglądam i tak naprawdę lewa strona podoba mi się bardziej niż prawa. Także pomyślałam sobie, że e, mam dużo tej dzianiny i mogę uszyć sobie dwie rzeczy, tak e, więc w tym odcinku uszyję sobie po tej stronie, czyli moja lewa strona dzianiny będzie moją prawą i uszyję sobie narzutkę, a w którymś tam kolejnym odcinku myślę, że jeszcze ta tkanina się pojawi na przykład w formie marynarki, a może na przykład jakiś spodenek dla dzieci, bo też pisałyście mi, że fajnie by było, jakbym uszyła coś dla dzieci, no to może się w końcu coś takiego pojawi. No to co, to ja w takim razie biorę się za rysowanie mojego wykroju, który właściwie jeszcze nie wiem, jak będzie wyglądał, wszystko jest w głowie i będzie tak na bieżąco, jak zwykle, zamotane, ale mam nadzieję, że wyjdzie jakaś fajna, fajna forma i zobaczymy, jaki będzie efekt końcowy, także zapraszam do szycia ze mną i do oglądania. Najpierw złożyłam tkaninę na pół, włożyłam po prawej stronie tkaniny tej takiej zasadniczej prawej, natomiast moją prawą będzie jednak ta, także rysuję po tej stronie, czyli zakładajmy, że to jest jednak moja lewa strona. I teraz tak, co robimy? Najpierw odrysowałam sobie tutaj, zaznaczyłam jedną czwartą obwodu mojej, mojej szyi, czyli tak po linii prostej, jakbym sobie zaznaczyła, plus taka łódeczka, tak? Bo jednak ten podkrój szyi nigdy nie jest taki prosty, tylko zawsze robimy coś takiego. Później rysujemy swoje ramię i ja e, chciałam uniknąć tutaj wszywania jakichś rękawów, no bo chcę, żeby to była jednak taka e, narzutka z mankietami w, tak tutaj w łokciu. Także jeżeli wasze ramię ma na przykład trzynaście centymetrów, tak jak moje, no to mamy trzynaście i przedłużamy je o tyle centymetrów, ile chcecie, żeby ten, ten rękaw jakby się kończył. U mnie wyszło pięćdziesiąt centymetrów, więc mam właśnie w tym miejscu. Później zostawiamy tutaj, to, tu będzie nasz otwór na rękę, a tu doszyjemy mankiet. Mankiet wytniemy zaraz osobno, czyli tu będzie nasza ręka i mankiet. I macie otwór, no ten otwór będzie gdzieś mniej więcej tutaj w łokciu, także zmierzcie sobie, zmierzcie sobie, jak ja mam to zrobić? Tak, <laughs> zostawiamy luzu z centymetr. Wychodzi u mnie dwadzieścia sześć centymetrów, no i centymetr na szycie, tak? Więc tyle zostawiamy i tutaj sobie y, zaznaczacie.
No ja, zas-, o, ja, y, czyli połowę, no to ja trochę więcej dałam, no ale to zawsze można gdzieś tam sobie y, po prostu zszyć y, więcej. Y, ja wolę zawsze zostawić te dwa centymetry luzu i najwyżej doszyć, niż, y, niż mieć później za ciasno. No i później mamy nasz bok, tak? Więc sobie tak naprawdę mierzycie, jaką, jaką długość ma mieć ta narzutka, czyli wracamy tutaj do naszego karku. Dajemy sobie długość całkowitą. U mnie wychodzi akurat osiemdziesiąt jeden centymetrów. osiemdziesiąt jeden centymetrów. Tutaj rysujemy sobie linię naszych bioder bądź miejsca, w którym kończyć się będzie nasza, nasza narzutka. U mnie wychodzi gdzieś tak trochę za tyłkiem, więc sobie zmierzyłam obwód, obwód tego miejsca, dodałam kilka centymetrów, żeby było luźno. No i sobie tutaj narysowałam linię prostą, tu mi wyszedł koniec. I połączyłam te dwa punkty ze sobą tak pod, pod skosem i wyszła mi taka właśnie forma. I teraz ją wytnę i odrysuję sobie drugi raz to samo um, moje dwa przody, tylko tutaj już będzie rozcięcie, bo narzutka będzie taka nakładana, niezapinana. I też myślę o tym, żeby zrobić tylko te mankiety, a górę i dół zostawić taki niewykończony, e, ponieważ ostatnio trend właśnie takich niewykończonych dzianin bardzo mi się podoba. No i tak sobie wymyśliłam, że fajnie byłoby mieć coś takiego, no bo właściwie nie jest to problem podwinąć i przeszyć, czy nawet zrobić szlamówkę albo przeszyć na um, coverlocku, ale zobaczymy, jak będzie wyglądało takie nieobrzucone, takie surowe. Także co, ja wycinam sobie tę formę i odrysowuję ją z drugiej strony dwa razy, żeby mieć jeszcze przody, a później będziemy to łączyć i zszywać. Wycięłam już swoje trzy części mojej narzutki. Mam tutaj rozłożoną, jak widzicie, jedną część całą, czyli mój tył. Drugą część, jedną, jedną połowę przodu mam już przypiętą, czyli mam przypięty mój, tutaj moje ramię wydłużone aż do łokcia, zostawione miejsce na rękę i tutaj będziemy doszywać mankiet, no i do końca spięty mój bok. I teraz to samo zrobię z drugą częścią, czyli kładę, o nie ta strona, kładę tutaj swoją prawa strona do prawej, czyli to jest moja prawa strona i prawa, prawa do prawej. I muszę sobie dopasować też szwy.
Dzianina się trochę zawija, ale jest ok, tak? I teraz zepnę sobie ten szew, zostawię tutaj siedemnaście centymetrów puste i do końca znowu zepnę. I później przeszyję najpierw tu, później tu. No i zostanie nam tak naprawdę zrobienie mankietów i przyszycie ich do naszego rękawa i będzie gotowe. To do dzieła. Teraz już mam spiętą moją narzutkę, zostaje wykroić mankiety i później je tylko wszyć. I teraz tak, mam materiał złożony na pół. Rysuję sobie tutaj, zaznaczam siedemnaście centymetrów plus centymetr na szwy, tak, czyli osiemnaście centymetrów. No i chciałabym, żeby mój mankiet miał pięć centymetrów, czyli po złożeniu, po złożeniu będzie miał pięć centymetrów, a przed dziesięć, więc sobie tutaj zaznaczam dziesięć centymetrów. Mam taki prostokącik i ja teraz go sobie wytnę, wytnę drugi taki sam. On będzie zszyty tu, będzie miał tylko jeden szew boczny, bo tutaj mamy całość i później po złożeniu będzie wyglądał tak i taki będzie przyszyty do tuniki. Kochani, jak widzicie, ja już sobie zszyłam moje szwy, czyli mamy cztery szwy, tak? Narzutka jest już taka sobie praktycznie gotowa. E, teraz zostaje, to jest prawa strona. Ym, I ja przyszyłam sobie tutaj szwy na overlocku, ale żeby wzmocnić trochę ten szew, bo on jest taki elastyczny, a zdarzyło mi się wielokrotnie, nawet w rzeczach kupionych w sieciówkach, że te szwy są dość takie słabe i gdzieś tam mi się rozchodziły, także ja sobie teraz jeszcze na stebnówce, na maszynie wielofunkcyjnej tutaj tak delikatnie milimetr pod tym szwem przeszyję wszystkie moje boki, żeby mi tutaj nic się nie rozchodziło. No i zostanie mi wszycie moich um, mankietów. Mam już je też, też szyte, to jest jeden, jeden bok, bo drugi był taki wykrojony, że, że nie ma szwów. I ja go sobie złożę na pół, już na prawą stronę i przypnę sobie szpilkami do mojego otworu na rękę, który gdzieś tu był. Tu jest, tu jest. Więc ja go sobie tutaj przypnę, prawa strona do prawej, o właściwie w taki sposób. Później Wam jeszcze pokażę. I też przeszyję najpierw na overlocku, a później jeszcze wzmocnię to stebnówką, żeby, żeby się nic, mieć taką satysfakcję, że nic na pewno się tam i pewność nie popruje i nie puści nitka. No, czyli ja najpierw przeszywam szwy, które już mam zszyte, a potem przypinam mankiet do... Do czego? Do, no tu.
No i kochani, jak widzicie, mam już na sobie moją narzutkę, jest gotowa. Półtorej godziny szycia, znaczy właściwie wykrajania i później szycia i narzutka jest. Także jak się prezentuje w całości, to będziecie mogli zobaczyć standardowo już w czwartek w moim odcinku ze strojem dnia ze stylizacją. Także ja się dzisiaj już z Wami żegnam, no i zapraszam do kolejnych moich odcinków i szyciowych, i tych ze strojem dnia, i może jeszcze jakieś inne wymyślę, kto wie. Także do zobaczenia.